Tak wyglądała msza za Kołaczkowską. Dawała nam krystaliczną radość. Joanna Kołaczkowska zmarła na raka w wieku 59 lat. Była podziwiana przez miliony Polaków. Wielbiciele jej talentu kabaretowego wiedzą, że miała dystans do spraw, z których inni nie potrafili lub nie chcieli żartować. To dlatego podkreślała, że nie chce pogrzebu z księdzem i kadzidłem. Jednak będzie miała katolicki pogrzeb, a jeden z jej przyjaciół na tydzień przed pochówkiem zorganizował mszę w jednym ze stołecznych kościołów. Joanna Kołaczkowska zmarła w wieku 59 lat po walce z nowotworem mózgu. Uwielbiana przez miliony, była sercem kabaretu Hrabi i współtwórczynią kultowego Potem. Jej absurdalne poczucie humoru i dystans do świata sprawiały, że dla wielu była kimś więcej niż tylko artystką, była bliska sercu. Joanna Kołaczkowska nie chciała typowego pogrzebu. Kołaczkowska otwarcie mówiła, że nie chce tradycyjnego pogrzebu. Wolałaby pożegnanie przy winie, muzyce i śmiechu, jak na próbie generalnej kabaretu, niby smutno, ale z nutą absurdu. Mimo to przyjaciele, także duchowni, postanowili uczcić jej pamięć po swojemu. W niedzielę 20 lipca o godzina 20 w warszawskim kościele Franciszkanów przy ulicy Senatorskiej odbyła się msza święta za Joannę. To inicjatywa ojca Lecha Dorobczyńskiego, który wcześniej modlił się o jej zdrowie. Na plakacie zapowiadającym nabożeństwo napisano wzruszające słowa, dziękując za życie. Jak wiadomo, to właśnie proboszcz Dorobczyński odprawił to nabożeństwo. Na wiernych w kościele czekały ulotki informujące o tym, że od września do października zorganizowane zostaną specjalne msze w intencji zmarłej aktorki. Przyjaciele żegnają Joannę Kołaczkowską. W kościele tuż przed rozpoczęciem nabożeństwa pojawił się bliski przyjaciel Joanny Kołaczkowskiej, Szymon Majewski. Proboszcz Dorobczyński, prywatnie zaprzyjaźniony z Joanną Kołaczkowską, podziękował wszystkim, którzy przyszli i dla których Joanna była ważna.
Kościół wypełniony był bowiem po brzegi. Śmierć Asi uczy nas, żeby patrzeć na siebie nawzajem. W ciszy pomódlmy się za siebie nawzajem, powiedział proboszcz w trakcie nabożeństwa. Proboszcz dziękuje za możliwość poznania Joanny. To był przywilej. Ksiądz dziękował Bogu za to, że zebranym dane było obcowanie z Joanną. Dziękujemy za to, że mieliśmy ten przywilej żyć w tych czasach, kiedy ona była tutaj na ziemi. Chcemy Ci podziękować za tę krystaliczną, czystą miłość i krystalicznie czystą radość, jaką nam dawała. Tak, że mogliśmy na chwilę zapomnieć o problemach własnych, o kłótniach w narodzie, podkreślił. Chcemy Ci podziękować za jej życie, Panie. Chcemy Ci podziękować za to, że ją wymyśliłeś. Za to, że nam ją dałeś. To tak fantastyczne, Ojcze, że wymyśliłeś Aśkę. Co Ty masz w głowie, Boże, jak bardzo jesteś kreatywny, mówił proboszcz. Dziękując za jej życie, ksiądz poprosił Boga o to, żeby nasze życie było komuś potrzebne. Żeby ludzie, rozmawiając z nami, czuli się lepiej, mogli na chwilę zapomnieć o tym, co jest dla nich trudne. Daj nam, Panie, to szaleństwo, obłęd w oczach, wariactwo, to wszystko, czego ludzie potrzebują, żeby poczuć na moment, a może nie na moment, może w ogóle, poczuć nadzieję. W tym roku jubileuszowym Pielgrzymów Nadziei pozwól nam być pielgrzymami nadziei, poprosił.